Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest, jak widzicie, Garry's Mod, czyli jakiś wesoły człowieczek. Dlaczego już pokazuję wam Garry's Moda? Ponieważ związany z tą grą jest pewien konkursik, jaki robię u siebie w grupie. Konkurs możecie zobaczyć, dołączając do grupy Zygfryda, albo po prostu wyszukując ją na Steam Community, czyli na społeczności Steam. Wow, latający pociąg, tego jeszcze nie widziałem. Garry's Mod jest tutaj, że tak powiem, obrazem czy tłem do tego filmiku, do tego konkursu, ponieważ dokładnie on jest nagrodą w konkursie. Konkurs jest dość prosty, polega na tym, że chciałem, żeby ktoś stworzył jakąś fajną miniaturkę właśnie dla naszej grupy na Steamie, ponieważ jest już nas prawie 100 i przypuszczam, że niedługo setkę przekroczymy. Ojej, on go zjada. No i w każdym razie tylko tyle chciałem powiedzieć. Tak przypomnieć dla tych, którzy nie śledzą dyskusji o ogłoszeń, że robimy tam konkursik do wygrania z Garry's Mod. Wszystkich zainteresowanych zapraszam, każdy ma szansę równo, każdy ma szansę komentować. No i wybiorę tą miniaturkę, która najbardziej mi się spodoba. To było na tyle, zapraszam was do konkursu i do grupy na Steamie. Trzymajcie się, hej!